Zaczynamy poranek od bomby witamin, czyli sok z pomarańczy i grapefruitów, oczywiście świeżo wyciskany. Oczywiście za mną już jedna szklanka wody, teraz wypijam kolejną. Grunt to nawodnienie, moi drodzy, jakoś dzisiaj strasznie mi się od rana chce pić. I mam już pełną wielką szklankę soku pomarańczowo-grapefruitowego. I czas na kawę jeszcze z choinką w tle. Jak zawsze espresso z Tchibo, z maszyny kapsułkowej i spienione mleko sojowe i trochę cukru kokosowego. To jest, słuchajcie, jedno z najfajniejszych śniadań, jakie udało mi się ostatnimi czasy wyczarować. Mamy płatki z quinoa gotowane jak owsianka z cynamonem i syropem z agawy, na to pokrojony banan, na to, słuchajcie, syrop z resztki masła orzechowego i mleka ryżowego, czyli ta brązowa, ta taka kremowa, płynna warstwa. I na sam wierzch mrożone maliny z patelni, czyli po prostu rozmrożony taki fajny się naturalny syropik z tym zrobił. I całość posypana nasionami konopi, po prostu śniadanie mistrzów, słuchajcie. Hej kochani, odzywa się do Was zamarznięta Karolina i wybaczcie dwie rzeczy. Pierwsza, splątane słuchawki, ale tak już jestem. Druga, maść na twarzy, ale nie będę jej zmywać, bo jest potrzebna. Jestem na spacerze. Słuchajcie, jest godzina 12, jeszcze nawet nie. Jest przepiękny dzień, bo świeci słońce, czego tak dobrze nie widać, bo jest bardzo jasno. I jest pięknie, jest Narnia, jest śnieg, jest po prostu przecudownie. Więc stwierdziłam, że już dosyć tego siedzenia w domu i lecę na spacer. Dobry pomysł, prawda? Tylko że jest tak zimno, słuchajcie, że nawet nie mogę mówić. I mi odmroziło policzki. Więc nie wiem. <laughs> Nie wiem, jak długo ten spacer potrwa. Idę tak na razie, myślę, że z 15 minut i naprawdę jest strasznie zimno w twarz. Ale jest przyjemnie. Jest taka pogoda, no taki fajny naprawdę zimowy mróz. I słucham sobie TED Talk, bo ostatnio się bardzo w ten klimat wdrożyłam. Bardzo mi się to podoba. Może wam podlinkuję jakieś moje ulubione, jak będę miała chwilę. Słuchajcie, postanowiłam ruszyć się z domu, ponieważ ostatnimi czasy siedzę w domu całymi dniami, tutaj kiedy jestem w Łodzi i absolutnie produktywnie, ale strasznie dużo czasu mi zlatuje właśnie na oglądaniu różnych rzeczy, słuchaniu wykładów i tak dalej, i tak dalej.
A nie mam czasu zupełnie się poruszać, ani wyjść na świeże powietrze. Więc pomyślałam sobie, że mogę na przykład połączyć jedno z drugim i troszeczkę się przejść. Także zachęcam Was gorąco do chodzenia na spacery. Nawet samemu, bo zamiast oglądać filmiki czy słuchać różnych rzeczy, książek... Właśnie się prawie zabiłam. Przed komputerem możecie to robić na słuchawkach, na spacerze, bo zima u nas wiadomo może być i zaraz może zniknąć, a naprawdę pogoda jest po prostu przecudowna, jest przemagicznie, szczególnie właśnie kiedy świeci słońce. Nie pokazywałam wam się wcześniej, po prostu wstałam, tak jak widzieliście, soczek, woda, kawa, praca na komputerze, tak jak zawsze, medytacja, jakieś tam listy do zrobienia, odpisywanie na maile i teraz właśnie chwila dla siebie. Jak wrócę, chcę poczytać książkę, czytam od 1000 lat już The Picture of Dorian Gray, tak jak mówiłam. I w końcu chcę usiąść i ją przeczytać, bo mi to idzie stanowczo za długo. A zaraz zaczyna się uniwersytet, zaraz wracam do Edynburga i nie będę miała tyle czasu, żeby sobie tak po prostu poświęcać dzień. Boże, mówię strasznie chaotycznie, ale mam przymarzniętą twarz, więc po prostu nie mogę się wysłowić wyraźnie. Wysiada mi bateria w aparacie i padł mi telefon, także no cóż, chyba ktoś wraca do domu, jak widzicie, nie radzę sobie ze spacerami w ciszy. <laughs> Także tak jak mówiłam, spacery są fajne, żeby troszeczkę się zrelaksować, pobyć sam na sam z myślami, odświeżyć nieco umysł i po prostu wiele łatwiej jest nam podejść do codzienności.
Jest godzina 14, a wraz z nią pora na lunch i zrobiłam sobie jeszcze trochę soku pomarańczowo-grejpfrutowego, czyli kolejna szklanka po prostu. I do tego mam wczorajszą surówkę, czyli kapustę kiszoną z marchewką, taką klasyczną, z jakimiś tam przyprawami, moja mama to zrobiła. I dwa tosty na chlebie, 100% żytni, bardzo cienkie takie plasterki z awokado i pomidorami. Z oczywiście sól, pieprz, troszeczkę soku z cytryny. Nie wiem, czy macie czasem coś takiego, że jesteście głodni, ale nie macie na nic ochoty. Mi się to bardzo rzadko zdarza, w tym momencie wszystko praktycznie mnie odrzuca. Jest to dla mnie <laughs> bardzo dziwne zjawisko. Mam ochotę na przykład właśnie na kiszoną kapustę albo na jakieś owoce, ale większość rzeczy właśnie, nie wiem, strasznie dziwna reakcja, nie wiem, dajcie znać, czy mi się coś takiego. W każdym razie przede wszystkim zachęcam wszystkich do robienia swojego własnego soku cytrusowego. Jest to nie do porównania z czymkolwiek innym, jest to mega tanie w przeciwieństwie do soków, jakie można sobie kupić na mieście. Jak niektórzy może pamiętają z vlogmasów, dostałam na święta pędzelek do maczy i postanowiłam, bo słuchajcie, jak chodzi za mną zjedzenie czegoś, co nie istnieje. Więc szklaneczka bardzo dobra, oryginalna to jest chyba, słuchajcie, już spojrzę, zielona herbata z japońskiej jakiejś tam, bo nie wiem, co ja gadam, w tle słyszycie wodę. I tutaj będzie mi się spieniało mleko, mam mieszankę ryżowego z sojowym. Dobra, próbujemy.
Ważne jest, żeby było, słuchajcie, mało wody i starać się to jak najlepiej rozrobić. Wydaje mi się, że mi się to udało. Dobra, słuchajcie, wyjmujemy pędzelek, mleko spienione i zobaczymy. Ulala. Wygląda to całkiem nieźle. Przy spienianiu dodałam odrobinę syropu z agawy do mleka, tak żeby całość była słodsza. No cóż, próbujemy. Ok, spróbowane i potwierdzam, jest mega dobre. Jest 16:20, a to jest matcha numer 2. Tamta była o jakiejś 15, tak myślę. I czas na przekąskę, słuchajcie, jest jakaś piąta godzina, jedna papryka czerwona. Dzisiaj non stop coś, picie albo jedzenie. Tak to jest, jak się siedzi w domu. A na obiad, moi drodzy, dzisiaj klasyczny polski obiad, czyli ryżyk, brokuły, surówka z kiszonej kapusty i schabowe, haha, czyli <laughs> moje boczniaki a la schabowe. Nie zdradzałam Wam jeszcze przepisu, bo jeszcze go opracowuję, ale dajcie mi znać, czy jesteście zainteresowani, chętnie się z Wami nim podzielę.
Kładę się spać, kochani, dla Was już chyba po raz ostatni w Polsce. Jest 23. Strasznie się najadłam na obiad, także jeszcze jestem strasznie pełna. Dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia za tydzień w food vlogu i jak zawsze w piątek w normalnym filmie. Buziaczki.